Za co kochacie Tytana AZS Częstochowa?
No przede wszystkim za to, jak grają i że jeżeli tutaj przychodzimy, to naprawdę jest ciekawe widowisko.
Drużyna bez jakichś takich tutaj manier, bez pieniędzy, także tutaj no warto coś zrobić.
Zawsze na mecze przychodzę i nieraz nawet jak mam problemy z pracą, to biorę urlop czy coś, żeby na AZS-ie być. Także to jest moja miłość i pasja i nie wyobrażam sobie, żebym nie był na meczu.
Oczami kibica, jakie elementy częstochowian zasługują na pochwałę, a za jakie trzeba zganić chłopaków?
No, rozegranie na pewno jest godne pochwały, no przyjęcie chyba tutaj ostatnio na tym w Rzeszowie meczu to był dramat po prostu. Przyjęcie był dramat, no i serwy, trzeba poprawić serwy po prostu.
W tej chwili jest skład dobry, zawodnicy między sobą jakoś mają jakąś dobre relacje między sobą. Dobrze, że jest rutyna i trochę młodych zawodników, także ci młodzi mogą się nauczyć. Szkoda tylko, że nieraz jako kibic patrzę na to, że po sezonie odchodzą zawodnicy, którzy mogli jeszcze by sezon dwa pograć u nas, a odchodzą do innych klubów, gdzie jest bogatszych, ale myślę, że może się to kiedyś zmienić.
Który z zawodników Tytana AZS Częstochowa jest najprzystojniejszy?
Piotrek Nowakowski, oczywiście. Oczywiście, jak najbardziej.
Fabian Drzyzga.
A co w Fabianie jest takiego magicznego?
Uśmiech. Oczy.
A w Piotrku?
Wszystko.
Całokształt.
Wygląd, całokształt.
Koleżanka mówi, że kolega z czternastką.
Tak, kolega z 14.
Co w czternastce jest pięknego?
Nie wiem, z daleka ładnie wygląda.